Cześć, mali odkrywcy! Dzisiaj kolejny raz mam dla was coś niesamowitego. Zrobimy coś, co chyba jeszcze nigdy się nie wydarzyło. Porozmawiamy z naszą planetą.
Cześć kochani, ależ się cieszę, że mogę z wami pogadać. Ale wiecie, nieczęsto mam okazję przemówić, więc mam sporo do powiedzenia.
No to słuchamy, ale najpierw jak się czujesz?
To trudne pytanie. Z jednej strony cieszę się, że mogę dawać wam życie. Wodę, powietrze, zwierzęta, kwiaty i chmury. Ale z drugiej jestem trochę zmęczony. I troszkę smutny.
Smutny? Ale dlaczego?
Bo czasami ludzie zapominają, że ja też potrzebuję troski. Wyobraź sobie, że ktoś wyrzuca butelki i papiery do lasu, zamiast do kosza. Albo zostawia po sobie śmieci na plaży, przy jeziorze, w parku. To trochę tak, jakby ktoś wszedł do twojego pokoju i rzucił papierek pod łóżko. Niby mały, ale jak zrobi, to wiele osób robi się naprawdę nieprzyjemnie.
O nie, to byłby koszmar.
Właśnie tak. Ale wiecie co? Dzieci mają ogromną moc. I wiem, że jeśli wy zaczniecie działać, dorośli też to zauważą.
Okej, Ziemio, nie trać nadziei. Mali odkrywcy są gotowi do akcji. Tylko powiedz nam, co możemy zrobić, żeby ci pomóc?
Ha! Wiedziałem, że mogę na was liczyć. Posłuchajcie, to nie muszą być wielkie rzeczy. Wystarczą małe, codzienne gesty. Segregowanie śmieci, plastik, papier, szkło, każde do swojego pojemnika. Wyłączanie światła i elektroniki, gdy z nich nie korzystacie. Nie marnowanie wody. Zakręć kran podczas mycia zębów. Używanie wielorazowych torebek i bidonów. Szacunek do przyrody. Nie depcz kwiatów, nie śmieć w lesie, nie strasz zwierząt.
To wszystko brzmi prosto, ale przecież każdy z nas ma ręce, głowę i serce. Możemy działać razem, nawet przedszkolaki.
Dokładnie tak. Każda dobra decyzja to jak plasterek na moją ranę. A kiedy dzieci pomagają, świat robi się lepszy.
Ziemio, a powiedz, jakie są twoje sekrety? Takie, których dzieci jeszcze nie znają?
Uuu, mam ich mnóstwo. Na przykład największy wulkan na świecie jest pod wodą. Nazywa się Mauna Kea. Ma ponad dziesięć tysięcy metrów, ale większość z niego ukryta jest w oceanie. Pszczoły zapylają ponad siedemdziesiąt procent roślin, z których jemy owoce. Bez nich byłoby pusto na talerzach. Jedno dorosłe drzewo wytwarza tlen dla czterech osób dziennie. Niektóre miejsca na mojej powierzchni nigdy nie widziały słońca. Na przykład dno oceanu czy jaskinie na biegunach.
Ojej, ty jesteś jak ogromna książka pełna niesamowitych opowieści.
Tylko nikt mnie nie czyta, bo wszyscy patrzą w ekrany.
O nie, dzieciaki, róbmy przerwy od ekranów i odkrywajmy świat na żywo. To co, Ziemio, masz jakąś wiadomość na zakończenie?
Tak. Proszę was, nie tylko dziś, ale codziennie pamiętajcie, że jesteśmy połączeni.
Ja dbam o was, a wy dbacie o mnie. Nie jestem niezniszczalny, ale razem możemy świecić pełnią życia przez miliony lat.
Piękne słowa. Obiecujemy działać i pamiętać, że jesteśmy częścią ciebie.
Dziękuję. Czuję, że mam w was przyjaciół, a przyjaciele to największy skarb, jaki może mieć planeta. Dzięki, że mnie dziś wysłuchaliście. Pamiętajcie, każdy dobry gest się liczy. Bądźcie uważni, troskliwi i ciekawi świata, bo ten świat to ja. Do zobaczenia, mali odkrywcy. Trzymajcie się zielono.
To była naprawdę niezwykła rozmowa. Nasza planeta ma głos i warto go słuchać. Każdy z nas, nawet mały odkrywca, może robić rzeczy, które mają znaczenie. Sprzątajmy, oszczędzajmy, dbajmy o przyrodę. Nie tylko dzisiaj, ale codziennie. Dzięki, że byliście ze mną. Zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie Mali Odkrywcy i do zobaczenia w kolejnym odcinku.